Teraz będzie szybki, środowy filmik. Co się stało? Padło Webasto. Eee, nie żeby ono się zepsuło, po prostu zużyłem całą ropę w zbiorniku. No i wyszedł problem E dziesięć, no błąd pompy, błąd zapłonu. No i teraz y, będę próbował wziąć i, no bo naprawić to, bo dolałem ropy, tak? I włączyłem trzy razy pod rząd i się nie włączyło za każdym razem problem E dziesięć, więc teraz e, spróbuję włączyć pompę samą, żeby po prostu napompowała ropy i powinno działać. Powinniśmy nacisnąć te dwa guziczki. I teraz on. I słychać, że pompa się włączyła. I wyłączamy. Spróbujemy jeszcze na chwilę. No i wyłączyło się i teraz spróbuję włączyć. Zobaczymy, czy się włączy teraz. No niestety. Temperatura się nie podniosła. No i przydałaby mi się teraz druga osoba tutaj, po to, żeby pilnowała tutaj guziczka, żeby nacisnąć na webaście, a druga osoba by patrzyła na wężyk, czy po prostu powietrza już wyszło całe. No nic, teraz trzeba będzie popatrzeć, samemu podziałać troszeczkę tutaj. Włączam, włączam jeszcze raz. Tu jest wężyk pusty. Pusty wężyk i teraz zobaczymy, czy to pomoże, czy będę musiał tutaj coś wybierać albo coś. Zobaczcie, co głupiego robię, ale działa. Tutaj jest ten wężyk. Naprawdę, naprawdę nie chcę wchodzić pod auto, odkręcać filtra i rozpowietrzać tego wężyka całego, dlatego że padało i znowu się ubrudzę cały mur sam się. Nie. Ale chyba trzeba będzie zaraz. Dobra, chyba to mam.
Dalej jest trochę powietrza w tym przewodzie tutaj, ale już widziałem, że się powoli rusza, jak pompa chodzi, więc jak już pompa zassie, no to już pójdzie. Zobaczymy, jak to będzie. Najważniejsze, żeby pompa no, wody, czy jakakolwiek, czyli tutaj jaka ropy, w naszym wypadku, musi wziąć i yy, nalać się do niej ropa i wtedy ona zacznie działać jak powinna, bo powietrza to ona nie za bardzo tłoczy i nie mogła sobie z tym poradzić. O, słyszę Webasto. Będzie dobrze. No i tutaj widać, jeszcze jest trochę powietrza w przewodzie, ale on się zgubi w filtrze paliwa. Jeszcze tutaj dmuchnę dwa razy.
No niestety, mój taki sposób, taki jak to ktoś napisał w komentarzu, druciarski, nie do końca wyszedł. Pomogło to dmuchanie, ale jednak mam przewód bardzo długi. Nie, nie zostawiłem sobie go długiego, dlatego że po prostu wiem, że będę jeszcze pewnie go zmieniał albo coś, więc chciałem mieć w jednym kawałku długi, nie chciałem go ścinać. A to już jest drugie, czy właściwie trzecie miejsce, w którym to Webasto jest, więc po prostu no, tak sobie zostawiłem, tak sobie myślałem, więc też muszę sobie tego konsekwencje ponosić. W każdym razie następnego dnia rano pojechałem sobie na parking, w którym było już twarde podłoże, nie było żadnej kamyczki ani nic. I po prostu zobaczcie, co się wydarzyło.
No jak widzicie, filtr jest pusty i temu tutaj nie chce działać. Musimy napełnić filtr ropą. Zobaczymy, jak nam to pójdzie dzisiaj. Dobrze. Dobrze, sprawa wygląda tak. Pompka nie chce działać, bo jest pusty filtr paliwa. Więc muszę go napełnić, żeby w tym przewodzie do pompki nalała się ropa. Więc teraz chwyciłem zaciskiem tutaj, z tej strony, od zbiornika i jak puszczę, to wtedy naleje się tutaj ropa do filtra. Jak się naleje pełna, to zatkam wężykiem i powinno działać już dobrze.
I teraz tak, jaki znowu błąd zrobiłem? E, błąd zrobiłem taki, że odpowietrzyłem e, sobie wężyk właśnie na zbiorniczku paliwa, a mogłem od razu wziąć, odpowietrzyć e, po prostu za pompką ropy.
Dla mnie to jest nauka, żeby dolewać ropy na czas, żeby sprawdzać tą ropę. Może kiedyś w końcu podłączę sobie to moje chińskie Webasto do zbiornika głównego na ropę i będę miał z tym spokój. Taki jest plan. Tylko zobaczymy, czy się odważę, bo to trzeba cały zbiornik z ropą po prostu odkręcić, spuścić go na ziemię, a po prostu troszkę się tego obawiam. Staram się robić rzeczy tylko te, które, na które się czuję, żeby po prostu nie rozkręcić i czegoś nie zepsuć, więc, więc to jest ważne. A dla was pewnie to się przyda, dlatego że jak kiedyś wam po prostu braknie e, ropy, to po prostu będziecie wiedzieć, że jeżeli wam nie zadziała sama pompka po prostu, czyli ten tryk z e, w, włączeniem samej pompki, to wtedy trzeba po prostu tą odpowietrzyć cały układ i to najlepiej zrobić za pompą paliwa i wtedy jest najłatwiej, najszybciej. I ciekawa informacja jest taka, że aż dziesięć procent osób z was, którzy to ogląda, to są subskrybenci. A jeżeli ty nie jesteś subskrybentem jeszcze, to kliknij właśnie guziczek, żeby dostawać powiadomienia na bieżąco tam z dzwoneczkiem. I to jest fajne, dlatego że e, ja będę się cieszył, a wy będziecie dostawać świeże filmiki, troszeczkę właśnie z vlogów, z wypraw i też takie rzeczy, w których ja popełniłem jakiś błąd, a jeżeli ja popełnię jakiś błąd, to wy go nie popełnicie, więc uczycie się na moich błędach, więc jest to <laughs> dobre. Dobrze, słuchajcie, tu jest guziczek subskrybuj, tu są filmiki, w które warto kliknąć i zobaczyć, więc polecam i do zobaczenia za tydzień.